Też tak mówię.
Fajne, niby jest pusto.
Co to znaczy? <laughs> Że pożyjemy trochę dłużej, tak?
Że nie widzę. Nie, że jak na razie ich nie widzę. Podnoszę, albo nie podnoszę. Podnoszę.
Okej.
Jak tu nam gdzieś wywali, to idziemy na drugiego bossa od razu. Kurwa, mi się wydaje, że on będzie gdzieś na górze. I całą mapę będziemy dymać. I dalej gonimy tego, czy idziemy cegielnię?
Nie wiem, jak chcesz, możemy na ten więzienie iść.
To możemy przejść tu i najwyżej później na fort odbić.
I to tam jeden pyk. Szczerze mówiąc. To z pająkiem... A nie, bo tam jest ten.
Tam jest rzeźnik. Tu mamy pająka.
Ale z drugiej strony się pali.
W sensie? Gdzie z drugiej strony?
No, tam od tamtej strony. Ole, będę gonić. Przypuszczam, że ktoś może tu już być.
Jest coś.
Tak.
Biorę. O kurwa.
O ja.
Fort?
O. Nie. Nie mogę.
Tu na górze trzecia.
Nie no, muszę je wystraszyć, bo nie przejdę inaczej. Fort.
Yo. Tam będzie ciężko się dostać. Przepuszcz.
Czy ja tu bym proponował od razu się wjebać na górę. Jak najszybciej na górę byśmy musieli spróbować wejść. Czy to wjechać tym wyciągiem, czy no obojętnie jak.
Pompy.
Pompa?
Te. No może nam się...
Ty, no to ta góra może być dobra.
No nie wiem.
Bo będziemy dystansować sobie ich. Kurwa, nie wiem.
Jeśli mają kogoś, z kimś walczą, to może nam się udać, ale jeżeli nie...
Dawaj do mnie i wjeżdżamy.
Idę, idę. Jestem, jestem. Ściągam.
Ty, ja już chciałem skakać.
O. Jesteś the best.
Dawaj, dawaj.
Jedziemy.
Jest.
Tak, widziałem. Może być pompa.
On na dół zeskoczył.
Yo.
Obok głowy mi gdzieś przeleciało.
Jeszcze ktoś bardzo daleka strzela, nie wiem skąd. Nie mam żadnego pojęcia skąd.
Z mostu albo z tej wieży tamtej.
Ta. Nie wiem. Daleko.
Ci tu się będą podnosić.
Nie, leży.
A on tam jest z prawej strony gdzieś.
Tu jest jeszcze jeden. Na dole. Dobra, ja zszedłem z góry. Bo nie mogę tak na tej górze siedzieć. Tam ta wieża pusta się wydaje. Automat. Jeden jest tu. Tu są pułapki wszędzie, więc uważaj.
Wiem, wiem.
Ja kradnę to trofeum. Jesteś w stanie też ogólnie zajebać.
Ale nie wiesz, czy jestem w stanie tu wejść do góry?
Jeden jest na dole tylko. Już nie dasz rady.
Ale czy drabina była wolna tu, czy pułapka jest?
Wolna.
Jest, okej.
Jeden jest gdzieś tu.
No tylko uważaj na automat, nie?
Jeden tu, drugi tu i trzeci. Nice.
Jednego mniej. Białym. Padł.
Jeden tu i drugi tu. I to już nie jest team. Dwóch tu!
Kolejny team.
Automat się podniósł.
O.
Tu jest jeden. Tu jest.
W środku, tak?
Tak. Po Sparksie, a drugi nie wiem gdzie jest. A drugi jest na strzał, bo on już raz padł. Tu. Tu.
Tak. Innego mniej?
Jeden jest tu non stop. Tu się ktoś podniósł znowu. Tego w białym podniósł.
No możliwe. Tu jest babka na czarno ubrana i się pali.
W białym żyje. Jeden jest tu.
Może tylko nie padnij.
Powiem ci, że się staram, nie? Prędzej mi się ammo kończy niż...
Kolejnego mniej. Chyba team padł już jeden.
A gdzieś jest, żeby było przeszukać jakoś?
No, są tu. Cholera, spadło na dół.
I tylko ten tu jest? A nie, tu jest.
Tam jest jeszcze jeden, ale to jest... Uważaj, pułap! O, właśnie. Tak, stoi tu kurwa za tym. Aha.
Nice. Silnij się może. I masz ogień przecież w tym jeszcze.
A, ja wiem.
I zawsze możesz mnie na daleko spróbować podnieść, bo ja mam tą umiejętność, że od razu zdrowy wracam.
A nie będę słyszał gnoja.
No to poczekasz chwilę, aż się spali. Bo już za dużo HP nie powinien mieć. Kurwa, w jego pułapki jeszcze wpadłem, no nie mogę.
No co, on solo jest?
Nie, on jest z tym ziomkiem od bossa. Ale przez widzenie nie będzie go mógł podnieść. Próbuję zjebać od razu. Do środka, nie?
Jeśli przeżyjesz.
O, Crown.
No.
Na mnie jest centralnie.
A ja nie mam czym gasić już. Dobra.
Nice! Kurwa, klasa!
No nie wiem.
Ja mogę nawet na... Ja się mogę spalić, to jest tam mniejsza. Bo mnie i tak jesteś w stanie podnieść.
No ja nie mam trofeum.
O kurwa. No to podniesiesz z tego na dole najwyżej. Bo tu już jest pusto.
No nie, bo ktoś go zabił, nie?
A on nie spadł z wysokości?
Nie. Był szczał. No dali, gaś się do chuja.
Kurwa, ostatni pasek mi został. No nie, tak nie zrobisz. Może to przetrwam jakoś.
No chuja, no to się pali jak głupie.
Pół dużego paska mi jeszcze zostało.
Ktoś idzie tu. Chuj.
Resztka dużego paska. Nie zdążysz. Nie ma chuja nawet. Tak, końcówka już jest. O, dupa.
Tak.
O.
Jest jeden czy co?
No.
Tamta strona. A dwóch?
Jeszcze się palisz. Kurwa.
Ja pierdolę, no ile to się jara?
Jest dwóch.
Jest tu gdzieś jeden.
Tak, wiem, słyszę. To jest ściema, on gdzieś wchodzi.
Kurwa.
On jest tu pode mną gdzieś chyba.
Co? Nice.
Wchodzi do góry tu.
No nie lecz, już zrobisz hałas. Jeżeli tego, to już padniemy.
Dostał.
O.
Nawet nie wiem, czy nie padł.
Leży.
No, widzisz? Pięknie, pięknie, pięknie. Katana, łuk.
Nie mam widzenia, także nie wiem, czy to wszyscy, czy nie.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy. I uważaj, bo on tu gdzieś pułapek jeszcze pewnie nastawił tyle, że...
Ta, wiem. Nawet tędy nie idę.
No, a ten Lemarki katana, ty. A nie, on nie miał crowna z kulą, on zwykłego crowna miał. Też dziwne. Czekaj, a ci, co tu padli, to gdzie oni padli? Jeden gdzieś tu w środku powinien leżeć. Nie ma tak, brakuje ziomka z automatem.
No to jest chyba ten... Nie mów czerwony, ten z automatem.
Oto w czerwonym padł... Ty, no mi tu ziomków brakuje.
On jest chyba tu do góry spalony już.
Aha, bo przecież oni się popalili jeszcze, dobra.
Razem z tobą chyba się palił.
Tak, to jest ten, no. No to wsio chyba.
O, tu jest automat. Uważaj, tu są pułapki gdzieś. Ten postawiał gdzieś tu.
Tu postawił. Trującą.
No.
I tak nie ma już nigdzie. Ich widzenie pokazuje. Dobra, czyli co, wyjście na cegielnię.
No.
Aha, tu na dole on ich jeszcze na... Tu na dole jest pełno pułapek.
Że oni to chyba cały czas byli, tylko czekali.
Czekaj, ja cię nie słyszałem, bo bramę brałem do góry.
No wiesz, oni tu non stop chyba czekali. Oni byli tu cały czas, ale...
Tak. Tu jeszcze jedna jest, uważaj, nie? Pułapka.
O.
Spadamy stąd. Chuj.
Ty, ale... A nie, czekaj, co to było? A. Coś mi się przewidziało, że jeszcze jeden boss tamtego został, a tak później spojrzałem, że przewidziało mi się tylko. Teraz jak najwięcej punktów byśmy mogli zrobić, bo 50 już będziemy mieli. To teraz by było warto tych punktów narobić.
Myślałem, że podpalę, jednak nie.
No to ci powiem, że na koniec te gierki nie wyszły złe.
O. Coś fajnego.
Trochę będzie. Postukanych.
No z 10 chyba będzie.
Oj, nie wiem, czy aż tyle.
8 to na pewno.
Nie wiem, może z dwóch zabiłem.
No jak dwóch więcej? Czterech masz na pewno zabitych.
8.
No.